Lusterko.
To?
Tak.
Takie same.
Nie, inne.
Mówię ci, że to same.
Inne. Gdzie demonstracja?
Pod ratuszem.
Długo będzie?
Z pół godziny. A my już spóźnieni, dlatego wiesz.
Torbę nową masz.
Jechać. Taką tak.
Co?
Z Ciuchlanda.
Tam gdzie ciuchy.
Tak. No, słyszałem, Krzysiek, że zadowolony jesteś, bo Wojtek nie jedzie. Na święta zostaje w domu.
Co? Dlatego, że...
Asia Basia nogę połamała.
Tak. Jak ona chuda.
Chuda, chuda.
A jeszcze poszła do tych galerii. Ona taki szpila.
A widzowie piszą, że ty wymodliłeś, Krzysiek.
Patrz. Co?
Że ty wymodliłeś. Że ty wymodliłeś, bo sam na święta nie chciałeś siedzieć i że się stało według życzenia twojego.
A nie grzeje, a?
A bo teraz wyłączyłem, żeby nie szumiało. Bo już trochę się nagrzało. Teraz trochę powinno lecieć. Tak to grzeje, proszę, o.
Nie.
Nie?
Nie. Nic.
Może zamknięte u ciebie, czekaj. O! A teraz? A teraz?
Nie.
A teraz?
Nie.
Czekaj, a teraz?
Nie.
O!
Zimnym. Zimnym.
Czy zimnym, może i zimnym. Czekaj, zielone mogę jechać. Ja tu, a tu coś grzeje. Tu wieje, tu.
Co? Ale tu nie grzeje.
Kurczę.
To one zrobili tobie tu, a tu nie zrobili.
Reklamować będziemy. O! Co mi się stało?
Co?
Bieg skrzyni biegów. Nie, no coś tam wieje, no. Wcześniej to nic nie wiało, więc to w ogóle tragedia była.
Słabo zrobili. Do mego mechanika.
No.
On by wszędzie tobie grzałoby, wiesz?
No. Ale szyby już odparowały, tak się nie jest źle.
Ale złożyli?
No tak, tak, tak. Za tyle pieniędzy to wiesz. Przepraszam bardzo, trochę sporo to kosztowało. Ja zaraz jeszcze muszę zadzwonić. Dzwonili do mnie jacyś widzowie.
O, zadam do tego.
No. Do?
Organisty.
Tak, on nie przyjedzie na święta, bo mówi, że służby ma. On chodzi i sprawdza na kwarantannie, czy ludzie przebywają we Wrocławiu z wojsku. Go powołali. Czy on tam się zgłosił do tej całej służby? A tu inni tacy, czekaj, widzowie dzwonili, że chcą uciec na Białoruś. Są żołnierzami, bo jeden uciekł.
To nieprawda.
O, akurat stracili szansę. <laughs> Czekaj, zaraz.
Dawaj na całość.
No, proszę. A to na szybę najpierw trochę dam. Ej, zaparowało.
Ty na siebie dajesz, a nie tutaj.
No, a zimno ci, Krzysiek?
A co, ciepło?
Proszę ciebie, 4 stopnie. Plus. Toż nie minus...
Ale w samochodzie.
No tak, a to nie minus 20.
A na podwórku?
Na podwórku to nie wiem ile jest.
Aha.
Bo nie pokazuje termometr. Nie, zaraz, przepraszam. Termometr pokazuje temperaturę na zewnątrz. 4 stopnie na plusie pokazuje. Może tak być, no. Plus 4.
A jak ładnie przedstawione.
No. O.
No, już konkola nie mamy.
No. A ja słyszałem, że ty wieniec kupiłeś nawet, Krzysiek.
Co?
Że ty wieniec kupiłeś, czy wiązankę jakąś?
Nie, wiązankę.
Wiązankę. To pojechałeś na mszę chyba jego, tak?
Tak?
No.
Mam wszystko nagrane. Już, tak.
Nagrane masz? O.
Już wrzucone. Ludzie już oglądali.
Aha. A ja jeszcze nie oglądałem. No. No, zmarł ksiądz, no, zastraszyli go. Obsmarowali w gazetach. Straszliwie.
Serce nie wytrzymało. I walnęło.
Może i serce nie wytrzymało. Tak, no 2 miesiące temu artykuł się ukazał o nim taki bardzo, że tak powiem, jak to ty mówisz?
Zły. Że kobiety napisane, że on molestował dzieci.
Tak. Ohydny. Tak? Jak to ty, Krzysiek, mówisz?
A on nie molestował.
No tam ktoś napisał, taka jest pani Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, co teraz została zastępczynią naczelnego w Porannym i Współczesnej. I ona napisała, że podobno on przez chorobę od 30 lat był niesprawny seksualnie. Więc to nie mogło być prawdziwe te jego oskarżenia wobec niego. I nie wiadomo jak to, bo jak człowiek zmarł, to wiesz, no bronić się już nie może teraz, no. Co on powie? Nic już nie powie, nie? Wszystko tylko na jego temat będą gadać teraz już.
No muszę sobie telefon odkupić.
Telefon? Jak to, Krzyśku?
A mo.
<laughs> A, bo potłuczony, tak? <laughs> No. No, no łatwo się tłuką, no.
A tu język pokazuje na.
No co ty, tak?
No?
O.
Na zdjęciu. Zaglądam.
A, widziałem, widziałem. No reklama taka, no. Einstein, no.
No dobra, jeszcze raz do tych nieszczęsnych żołnierzy spróbuję.
Co tam dzwoni?
Ci żołnierze chcieli, żeby pogadać z tobą, chcieli żołnierze.
Co? Żołnierze?
No.
Dawaj.
Nie, ale zajęty telefon teraz mają. No chłopaki, próbowałem. To dzwońcie, jak chcecie z Krzyśkiem pogadać, to... A Jacek ma przyjechać, tak? Czy co tam?
No polajcie.
Ja cię zabrałem. To jeszcze Wojtek posiedzi, może pozbiera
No.
pieniążki.
Jeszcze do Carrefoura zajdziemy.
No, zakupy chcesz zrobić? Dzisiaj niedziela handlowa jest, otwarty jest, no.
No ja wiem.
No, przed świętami. To może ten Jacek Asie Basie namówił?
Co?
<laughs> Może to Jacek namówił Asie Basie, wiesz? <laughs> Żeby ona powiedziała tak, co powiedziała dzisiaj. <laughs>
Ty, a chyba się nie ma.
Asi Basi? No ale głos przecież jej słychać w telefonie.
Bo to jest przerabiane, rozumiesz?
Przerabiana? Może i tak. Jak Pato się przerobił wtedy na kobietę i to mówił, że 5 razy, to może i to jest jakaś przerabiana.
Ja ci pokażę numer telefonu.
No.
Nie, numer telefonu nie pokażę.
A masz, to może zadzwonimy do niej kiedyś i z nią pogadamy.
Ale ja nie mam tu, w notesie mam.
A, jasne. A nie, to przy Wojtku nie będziemy dzwonić do niej.
Ja nie mam tu torby, w domu zostawiłem.
No rozumiem, jasne, jasne.
Ale i tak z tego ja nie zadzwonię.
Mhm.
Wiesz, on udawał Asię, Basię, Krysię, Jolę.
A nie chcesz dzwonić?
A!
Tak? To ten sam?
No.
To ja dobrze mówiłem wtedy Wojtkowi, żeby on nie jechał do tego Wrocławia, bo pojedzie i na dworcu. Co? Wysiądzie i... A jakby pociągu nie miał, to...
To nie wróci.
No to nie wróci. A jeszcze coś mu się by stało w nocy.
A święto pociągi będą stali.
No, w święta ciężko będzie jeździć.
Nie, on powiedział, że ma kolegę, samochodem jego kolega.
On 22 chciał jechać. No. A, samochodem miał jechać. No jasne, tak, no. No. A, to jakiś zapobiegawczy. No ale to by pojechał bez sensu. Pojechał, wydał pieniądze i co? I z powrotem by wrócił?
No tak?
Na to by wyszło wtedy, no.
I słuchaj, mieszkanie jest zamknięte.
No.
<clears throat> Bo jak ona noga w tym
Tak.
w galerii załamała, to tamtą karetkę zabrała jej.
No. Ja myślę, że to kity, że ona nie złamała tej nogi w ogóle.
Co?
<laughs> Że ona nie złamała. <laughs> A to niech ona przyjedzie do Wojtka.
Co?
Kiedyś. Niech ona przyjedzie. Po co on ma jeździć gdzieś tam?
Nie, on pojedzie do niej pojedzie.
Tak, ja słyszałem, że zaręczyny będą i ślub i będą dzieci i małżeństwo będzie.
Po nowym roku.
Ja to już słyszałem, wszystko już słyszałem, no. No, tu taka historia się zdarzyła, no. A on chciał jechać.
A wiesz dlaczego?
On chciał jechać do niej.
Bo on ma w telefonie założonym, w jednym, w drugim jest założone pluskwę.
No. Pluskwę ma? No.
I wiesz, choć wyłączy,
Podsłuchuje go?
a ten człowiek podsłuchuje.
A wy, Krzysiek, musicie uważać, bo dzisiaj taki widz też w komentarzu pisał, że taki ma spisek dla was przygotowany.
Jego.
Wiesz?
Jaki?
Przyślę wam obrazek, na przykład z papieżem albo coś takiego.
Jakiego?
Nie, obrazek, ale w środku będzie wmontowana kamera z dźwiękiem. I on będzie widzieć, wiesz, póki bateria się nie wyczerpie czy coś, będzie was podglądać.
Ale to dużo obrazek?
No nie wiem, nie napisał, wiesz. Także uważaj, jak ktoś ci przyśle jakiś obrazek, <laughs>
Ja będę rozbierać.
to trzeba uważnie obejrzeć, czy tam coś nie jest, wiesz, ukryte w tym obrazku.
Wiem.
No, technicznie to jest wykonalne, ci powiem szczerze, wiesz, taką mini kamerkę szpiegowską, że z dźwiękiem można zamontować, no.
To ja kamerkę rozbiorę, wyjmę, złożę obrazek i obrazek będzie.
Obrazek będziesz miał i kamerkę też będziesz miał.
No.
Kamerkę sobie wykorzystasz wtedy do swoich celów.
No. To teraz zdradź, gdzie on stał? U jakiego mechanika?
Ten samochód?
No.
Nie, na filmie nie będę gadać, bo reklama. Potem ci powiem. No.
Na pewno?
Tak.
Ale w Białymstoku?
W Białymstoku, tak. W Białymstoku.
A na jakim osiedlu?
Na ulicy Zwycięstwa.
Jak?
Na ulicy Zwycięstwa.
A nie Jana Pawła?
Nie. Ale nie mów, bo wiesz, co?
Co?
Powiem ci, Krzysiek.
A inny widz z kolei dzwonił do mnie non stop, pół godziny mnie męczył, żebym cię do lekarza zawiózł.
Że co?
Żebym cię do lekarza zawiózł.
Czego?
A z tym chrumkaniem takim, odkrztuszaniem twoim takim tym.
Czym?
No, że robisz tak, wiesz.
Co?
A sam mówisz, że do lekarza chcesz jechać kiedyś. Tylko że nie chcesz potem, że się boisz.
Ja się muszę do Powiatowego Urzędu Pracy jechać, podpisać kartę, bo mnie wyrzucili.
Z chrumkaniem, o, tak to. Jako z rejestracji bezrobotnych osób?
Tak?
Nie poszedłeś na termin wizyty.
Tak.
Musisz się usprawiedliwić, napisać na piśmie, czemu nie poszedłeś.
Ja wiem, jak napisać.
No.
Za dużo wy mnie męczycie. Ja umrę, napiszę.
No.
No mnie niepotrzebne to.
No.
Tak konkola.
No, konkol faktycznie. To niedobrze z człowiekiem postąpili. Tyle on dla innych ludzi zrobił, a na koniec tak, no tu się gdzieś zaparkujemy.
Tu?
Tak mało wdzięczności go za to spotkało. O, pewnie nie będzie gdzie auto zostawić teraz.
Tu nie możesz parkować, bo tu jest wjazd i wyjazd.
Nie, mogę.
Nie.
Mogę.
To już chyba po tym. Po demonstracji.
Tu się jakoś tak może zatrzymamy. No trochę przejścia jest. Dobra. Teraz te czapki z głów. O, bo i na głowę.
Dobra, to jest dupa bobra. A z wieprza jeszcze lepsza.
Czekaj, telefon.